Kurtka Held Tropic trzy zero to kurtka tekstylna, meszowa, stworzona do jazdy w tym największym upale. Ale uwaga, wyposażona również w technologię clip-in, więc gdybyśmy chcieli zrobić z niej kurtkę uniwersalną z membraną w środku, to również jest taka możliwość. Ja jestem Daniel, Wy oglądacie RRmoto i zobaczmy sobie, co Held Tropic trzy zero kryje w środku. Przede wszystkim, z czego jest stworzona taka kurtka? Held Tropic trzy zero na zewnątrz to jest mesh oraz materiał Herostec sześćset D. Więc mamy bardzo dużą ilość meszu, w zasadzie cały tors jest meszowy. Rękawy od wewnętrznej strony są meszowe. Z tyłu na plecach również duża ilość meszu i jednocześnie mamy materiał wzmacniający właśnie na barkach, łokciach, cała zewnętrzna część rękawów, tutaj odpowiednie przeszycia oraz duża część materiału na plecach. To jest właśnie ten materiał wzmacniający, który będzie odpowiadał za nasze bezpieczeństwo. Mamy także zestaw ochraniaczy na barkach oraz łokciach i są to ochraniacze miękkie, współczesne ochraniacze miękkie. I mamy także kieszeń na ochraniacz na plecy, ale niestety taki ochraniacz należy sobie dokupić osobno i warto to zrobić, bo wtedy znacznie zwiększamy poziom swojego bezpieczeństwa. Mamy również możliwość zamontowania opcjonalnie ochraniacza na klatkę piersiową. Dla osób chętnych, którzy chcą to zrobić, warto to zrobić, ale tutaj trzeba taką kurtkę wówczas wraz z tymi ochraniaczami zmierzyć w sklepie, ponieważ znacznie zmienia się to, w jaki sposób odczuwamy taką kurtkę. A kurtka sama w sobie została zaprojektowana w taki sposób, żeby była w luźnym kroju, w kroju przyjemnym, w takim kroju, żeby te powietrze w środku miało w jakiś sposób nas otaczać, przelatywać i wylatywać z tyłu. I dzięki temu właśnie taka kurtka meszowa, poza tym, że jest bardzo wygodna, przyjemna, funkcjonalna, to właśnie te powietrze w pełni przelatuje przez kurtkę w środku i wylatuje na zewnątrz z tyłu. I to jest największa funkcjonalność tej kurtki. Nawet jeżeli jest trzydzieści stopni czy trzydzieści kilka stopni, to w takich kurtkach meszowych jesteśmy w stanie z powodzeniem i wciąż z przyjemnością jeździć na naszym jednośladzie. Natomiast ta kurtka wprawdzie jest jednowarstwowa, ale jest wyposażona w technologię clip-in, czyli Held przewiduje, że do tej kurtki możemy sobie dokupić na przykład membranę do środka Gore-Tex i rozbudować w ten sposób jej funkcjonalność. Więc kiedy temperatura spadnie, już nie będzie na przykład trzydzieści dwa stopnie, tylko piętnaście stopni, to w samej meszówce już będzie nam chłodno, wyraźnie chłodno. A kiedy wrzucimy sobie taką membranę do środka, to będzie nam się lepiej jeździło. Ona nie ociepli nas, bo to jest membrana, ale zatrzymuje znaczną część wiatru. W dodatku, gdyby na przykład było piętnaście stopni i padało, to taka membrana w środku znów sprawi, że wciąż będziemy mogli jechać naszym motocyklem, więc łatwo sobie rozbudować funkcjonalność tej kurtki w zależności od naszych potrzeb, a w związku z tym, że krój jest luźniejszy, to taka membrana ze spokojem w środku się zmieści bez utraty komfortu. Held Tropic trzy zero posiada również odblaski, które bardzo fajnie są wpasowane, na przykład te elementy z przodu na klatce piersiowej. Znajdziemy również duże odblaski na ramionach. Kurtka została wyposażona w miękki kołnierz. Mamy także regulację na rękawach oraz na mankietach naszej kurtki i na biodrach. Do tego mamy również kieszenie zamykane na zamek. Są to kieszenie zewnętrzne, więc ta funkcjonalność i przydatność na co dzień jest spora. Kurtka posiada również dwie kieszenie wewnętrzne. Jeżeli Held Tropic trzy zero Was zainteresował, to link do tego produktu znajdziecie w opisie tego filmu. A dla wszystkich osób, które chcą tą kurtkę przymierzyć osobiście, zapraszamy do jednego z naszych sklepów. Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.